A mamusię.
A skąd?
No ze Świnicy.
<laughs> Pięknie. Jutro gdzie idziemy?
O, może zrobimy mnich cachniemy.
Żabiego?
Tak.
Czy bóle pod Bandziochem?
Nie.
To co?
Ja chcę żabiego mnicha.
Jutro?
Tak. Tylko trzeba z panem Andrzejem. Co nie?
Mhm. Dobrze, to co? Ciśniemy na dół dalej.
No.
Idziemy, chodź. Prowadź.
Mieliśmy Sławkowski Szczyt. To jest ten na szczycie La Helenki. I proszę wspierać. Co to? To.
To? To jest ćwiczyć.
A, ćwiczyć.
No, ćwiczyć.
A to wygląda jak... No co? Jak on się uśmiecha, jak to?
No i schodzenie z łóżka. Fyk.
I to schodzenie z łóżka. To jest schodzenie z łóżka. A ja po drabinie.
Jestem bardzo szczęśliwy. Jestem na lotnisku. Pozdrawiam wszystkich.
Zimowa wyprawa w Himalaje ma trwać około miesiąca.
Ma dopiero 6 lat, a w dorobku wejścia na najwyższe tatrzańskie szczyty. Teraz przedszkolak z Bielska Białej, który spróbuje zmierzyć się z górami, których boją się dorośli.
Atak szczytowy w zasięgu marzeń. Przedszkolak z Bielska-Białej rusza w Himalaje. Mikołaj Adamczyk i jego rodzice są już na lotnisku w Warszawie. Czeka ich jeszcze przesiadka w Dubaju. Stamtąd kierunek Nepal i baza pod Everestem. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, chłopiec będzie najmłodszym Polakiem pod najwyższą górą świata.
Tatry czy Alpy to dla niego za mało. Sześciolatek z Bielska-Białej teraz ruszy w Himalaje.
Brawo! Jest! Chłopie, zrobiłeś to!
Talking about Mikolaj. Mikolaj, he is a great boy and his age is only 6 years, and winter Everest Base Camp he completed in within 12 days. He's a really a brave boy, and he's greeting every time like a namaste, hello, good morning, and to local people out here.
Wszedł na wysokość niemal 5400 metrów, a ma tylko 6 lat. Spełniło się marzenie Mikołaja z Bielska-Białej. Został najmłodszym człowiekiem, który zdobył zimą Everest Base Camp.
Sześciolatek, który stawił czoła Himalajom.
Stop, stań tam, stoisz tam.
Myślę, że będziemy szybko.
Tak, okej.
Wyzwaniem była nie tylko wysokość, ale też warunki, które nie sprzyjały zdobywcom.
Były skrajnie trudne. Nawet myśleliśmy, czy nie zrezygnować, jednak Mikołaj stwierdził, że nie poddajemy się i walczymy do końca.
Tak.
Walka zakończona sukcesem i tytułem rekordzisty, a także wspomnieniem widoku na najwyższy szczyt Ziemi,
Bardzo szczęśliwie zobaczyłem Everest.
do którego droga pełna była wyrzeczeń.
Mikołaj, za czym tęsknisz najbardziej?
Za pierogami z mięsem i za luksusem w ubikacji.
Mikołaj miał czas, by przyzwyczaić się do gór. Pasję dzieli z ojcem. Wcześniej zdobywał dwutysięczniki, a przygotowania zaczęły się już w domu.
Ja się może rozepnę, bo jest mi ciepło.
I tak niemożliwe stało się możliwe.
Dziękujemy wszystkim Polakom, że jesteście z nami, że nas wspieraliście. Dziękujemy.
Teraz czas na odpoczynek. Jedno jest pewne, Mikołaj będzie miał o czym opowiadać w przedszkolu.
Mikołaj, jesteś wielki.
Tymi małymi kroczkami Mikołaj Adamczyk wchodzi w nowy rozdział historii himalaizmu.
Brawo! Jest! Chłopie, zrobiłeś to! Zdobyliśmy bazę pod Mount Everestem na wysokości 5364 metry nad poziomem morza.
Sześciolatek z Bielska-Białej został najmłodszym Polakiem, któremu udało się wspiąć do bazy zimą.
Piątka!
Jestem z ciebie mega dumny. Brawo!
Ten moment poprzedzają miesiące drobiazgowych przygotowań, treningów i badań pod kątem specjalistów.
Ale było bardzo fajnie, bo spełniło się moje marzenie.
Organizm sześciolatka szybko się zaklimatyzował. Poziom saturacji prawdziwego szerpa.
Every time we are very
Zawsze byliśmy bardzo ostrożni. Jednej nocy spaliśmy w namiocie na wysokości 4410 metrów.
Mieli też odrobinę szczęścia.
W ostatnim dniu, kiedy mieliśmy już podejść pod samą bazę, pogoda się drastycznie załamała. Było bardzo zimno, minus 30 stopni. Nawet myśleliśmy o tym, żeby przerwać wyprawę.
Ale motywacja przedszkolaka może góry przenosić. Wielkie marzenie spełnione. Teraz przyszedł apetyt na te nieco skromniejsze.
Za czym tęsknisz najbardziej?
Za pierogami z mięsem i za luksusem w ubikacji.
Już niedługo. Powrót do kraju 1 marca. Tymczasem Mikołaj już upatrzył sobie nowy cel. Baza pod K2. Zuzanna Czyż, Aktualności.
Lat, ale w dorobku wejścia na najwyższe tatrzańskie szczyty. W lutym przedszkolak z Bielska-Białej spróbuje zmierzyć się z górami, których boją się dorośli. Razem z tatą planuje wyprawę w Himalaje. O świątecznym marzeniu i treningu, który pozwoli je zrealizować. Magdalena Hykawy.
Dzień dobry na górze!
Dzień dobry!
Z Mikołajem Adamczykiem pierwszy raz spotkaliśmy się we wrześniu, tuż po zdobyciu przez sześciolatka tatrzańskiego mnicha.
Tutaj przybić!
Wyjście Mikołaja asekurowali dorośli, w tym tata chłopca, który sam mówi, że już nie on wyciąga syna w góry, ale syn jego.
Myślę, że będziemy już szybko.
W przeciągu 3 miesięcy zdobył 14 dwutysięczników, jeden trzytysięcznik, więc powiem szczerze, że sam jestem zaskoczony.
A że apetyt rośnie w miarę jedzenia, czy w tym przypadku wspinania?
K2 i Everest. To są moje marzenia, bo widać tam kosmos.
To Mikołaj faktycznie już w lutym pojedzie w wymarzone Himalaje, choć góra będzie troszkę niższa. Kala Patthar ma ponad 5600 metrów wysokości.
Przygotowuję się z toprowcami. Musimy mieć sprzęt, uprząż, linę, kaski i takie inne jeszcze.
Treningi przygotowujące Mikołaja punkt po punkcie. 2 razy w tygodniu ścianka wspinaczkowa, raz w tygodniu Tatry.
To tam Mikołaj na własnej skórze sprawdził, jak ekstremalna może być pogoda tak wysoko.
Jak dzisiaj kopanie w zaspach. Temperatura była poniżej 20 stopni, silny wiatr 70 km na godzinę. No Mikołaj sprawdził, podobało mu się.
Mikołaj jednak wie, że nie zawsze wszystko idzie zgodnie z planem.
Znajdź tam pod tym śniegiem skałę i złap się.
I tak może być w Himalajach.
Dam z tym radę tak, że po prostu wycofam się czasami.
Tak było na Giewoncie, jedynej górze, na którą sześciolatek nie wszedł.
Sam w sumie Mikołaj podjął decyzję, że nie wchodzi na Giewont, no bo są trudne warunki i bardzo to przeżył. Jednakże pochwaliliśmy go za to, że to była bardzo dojrzała decyzja.
Na Kala Patthar Mikołaj zawiezie flagę rodzinnego miasta. Tuż przed Wigilią podarował mu ją prezydent miasta.
Wygląda na to, że to będzie pierwszy na świecie dzieciak sześcioletni, który osiągnie tak wysoki szczyt.
Ale nie o rekordy i o ambicje tu chodzi.
Jeżeli on by nie chciał tego robić, to po prostu by nie robił tego, nie przeżywałby tak tych wyjazdów.
A Mikołaj po prostu ma serce do gór.
Góry są inne przecież. Jedna jest taka, jedna jest taka.
Magdalena Hykawy, Wydarzenia.
Pewnego dnia razem z moim wspólnikiem stwierdziliśmy, słuchaj, może dziś się wybierzemy razem w góry. I on zaproponował Mont Blanc. Ja mówię, Sebastian, a może gdzieś wyżej? On mówi, no to dawaj jakąś propozycję. Ja mówię, słuchaj, to może Mount Everest. I tak się wszystko zaczęło. Za 4 miesiące wybraliśmy się w Himalaje, żeby zobaczyć w ogóle, jak nasz organizm zachowuje się na wysokości. Doszliśmy na 6070 metrów. Warunki były bardzo trudne.
Kolejne doświadczenie.
Dokładnie tak. Góry uczą pokory. Na miesiąc czasu utknęliśmy w tych Himalajach.
Tata mi wysyłał filmiki i inne takie.
Mikołaj bardzo tęsknił, gdzieś widzieliśmy się tylko i wyłącznie na Skype'ie.
Pomyślałam, kiedy już wróci, ale wróci. Wreszcie powiedziałam, tato, nie będziesz już sam chodzić po Tatrach i po tych Himalajach. Będę z tobą chodzić.
No i tak jak to dzieci opowiadają, myślałem, że zapomni. Nie zapomniał.
Dzień dobry na górze!
Dzień dobry, dzielny chłopak jesteś, naprawdę. Pogratuluję.
Mikołaj Adamczyk ma 6 lat. Wraz z tatą zdobył już Giewont, Świnicę, Mnicha, Krywań, Rysy i szczyt Tofana di Rozes.
No,
Zdobyliśmy, co?
No.
Trudno było?
Nie.
W lutym planują kolejną wyprawę.
W Himalaje lecimy, pod bazę pod Everestem.
Mikołaj będzie pierwszym na świecie sześciolatkiem, który w zimie zdobędzie bazę pod Everestem.
Mikołaj z tatą spędzą miesiąc w Nepalu. Chcą dotrzeć do bazy pod Mount Everest, Kala Patthar, na wysokości 5000 metrów.
Strasznie, strasznie polubiłem te góry, bo są ciężkie i fajne widoki. Było fajnie, z czakanami szliśmy. Pomyślałam, tata zabrał mnie, ale nie było na miękko.
Oczywiście boję się zawsze, jako matka gdzieś tam z tyłu głowy mam takie różne swoje przemyślenia, ale wiem, że te wyprawy są przygotowane od samego początku do samego końca, bo są konsultowane i właśnie z przewodnikami wysokogórskimi.
Pokażemy, jak to wykopaliśmy?
Tak.
Na początku spotkaliśmy się z falą dużego hejtu, że jak mogę w ogóle z takim dzieckiem wyjść w góry, że to jest skrajnie nieodpowiedzialne. Natomiast kiedy ludzie zaobserwowali, że to, co robimy, jest przede wszystkim z naciskiem na bezpieczeństwo, że to jest odpowiednie zabezpieczenie, są odpowiednie treningi, to wtedy nagle ta fala hejtu ucichła.
Myślę, że będziemy szybko.
Tak? Okej.
Stawiaj lewa noga, żółty.
Ja tej ścianki nigdy nie zdobę.
Zdobędziesz.
Też są przygotowania pod względem medycznym. Mikołaj ma też już swojego lekarza, ortopedę Łukasza, też himalaistę. Teraz jesteśmy umówieni do pani kardiolog, też również na specjalistyczne badania. Wiemy, że jest to wysokość ponad 5000 metrów i chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby ta wyprawa odbyła się bezpiecznie.
Tu bardzo dużo szerpów mieszka i tu będziecie nocować na pewno. Ja myślę, że z Lukli też jeszcze w Phakding się przenocujecie. Takiej relacji między ojcem a synem no, można pozazdrościć, dlatego że wydaje mi się, że to Mikołaj pcha tatę w górę. Po prostu jego nosi. Namcze Bazar warto się zatrzymać, bo jest naprawdę fajne miejsce. Jakie tam są fajne ciastka. Dziecko zwykle to się ja nie za dużo, za ciężko, bolą mnie nogi, nie idę, u niego odwrotnie. Im trudniej, tym lepiej dla niego. To jest rzadki przypadek.
Tata powiedział na Świnicy, chodź Mikołaj, wycofajmy się. Nie, nie, nie. Poszliśmy, tak.
Warło łańcucha, no idziesz, trawersujesz. No.
Jak się chodzi, to wtedy już nigdy tej się pasji nie wyrzuci do kosza.
Nawet jeśli nie będzie kontynuował tej drogi, bo to w młodym wieku różnie bywa, ale widać, że ma charakter i on będzie chciał się realizować gdziekolwiek, w każdej dziedzinie. Bo jeśli on już teraz ma taką pasję i takie zacięcie do tego, żeby coś robić, to cokolwiek nie będzie robił w życiu, to będzie zawsze mierzył wysoko. To jest młody wojownik Mikołaj.